Witam wszystkich bardzo, tu bardzo serdecznie, jestem Bartek, no i dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek serii G T A Poza Prawem. Widzowie, w poprzednim odcinku doszło do niestety nieudanej transakcji, znaczy do, do nieudanego przemieszczenia się towaru Shizera, z którym niestety musimy pracować. Zobaczcie sobie poprzedni odcinek, bardzo polecam, był spoko. E, nowy format podkładu muzycznego został tam umieszczony. Widzowie, w dzisiejszym odcinku czekamy na pewno na wiadomość od Shizera odnośnie Odnośnie, e, odnośnie, odnośnie akcji, którą mamy wykonać. Będzie to akcja e, z po prostu zaatakowania ludzi, którzy spowodowali, że transport nie dotarł w całości, że helikopter, w którym siedziałem, został zaatakowany. Więc po prostu czekamy, aż wiadomość przyjdzie. Lotnisko Sandy, Shizer. Dokładnie. Więc widzowie, idziemy w takim razie na lotnisko Sandy. E, pogadamy z Shizerem i zaczynamy zabawę. Piękny zachód słońca, a my właśnie jedziemy do naszego wroga. To nie jest Shizer. Miałem tutaj z...
Witam, witam, witam.
Witam. Miałem tutaj od Shizera wiadomość, że mam tu przyjechać, tak?
Jestem za Shizera.
Mhm, okej, dobra.
Hefe jest na spotkaniu ważnym.
Hefe? Dobra, nieważne.
Hefe.
E, okej, hefe. E, z, z czego co wiem, to miałem czekać za wiadomością na ten... tych ludzi, co mamy tam atakować, nie?
Dokładnie. Jakiś oddział Antonego podobno. Odłam. Twój dobry, twój dobry stary znajomy, nie?
Odłam... Odłam kogo?
Antonego, twojego starego znajomego.
Antonego. Hmm. Ciekawe.
Polubiliście się chyba, nie?
Bardzo, bardzo. Nie przepadałem za nim, ale tak. Czyli chcesz mi powiedzieć, że osoby, które, które zaatakowały ładunek wczoraj,
Znajdują się na stanie chiańskim.
znajdują się na Senchiańskim i są to ludzie od Antona, tak? To co, odwrócili się od was?
Jakiś tam odłam. Antonego nie ma, no to co mieli zrobić? Poszli w swoje.
Hmm.
Wybrali źle.
Może mało im płaciliście?
Antony im płacił. A Antony, jak wiadomo, nie żyje.
Coś w tym może być. Ciekawe dlaczego. Dobra, eee, to co, to na Senchiański mam jechać, no?
Yy, Do pomocy, do pomocy dwóch moich ludzi.
Tych tutaj...
I jeden insurgent.
Tych tutaj.
Tak.
No dobra. To przebiorę się i wezmę swój ekwipunek, no i pojadę.
Migiem.
Dobra. Dobra, widzę. Przebieramy się szybko, jedziemy na miejsce. Daleko jeszcze? To jest... Mało rozmowni jesteście, z czego co słyszę. W sumie nic nie słyszę. <clears throat> Dobra, może jesteście mało rozmowie, ale... Mało rozmowni, ale wiecie przynajmniej, co macie robić. Zatrzym się tu. Zatrzym się tu. Powolutku podjeżdżaj. Widzę kogoś. Dobra, widzowie. Zaczynamy zabawę w takim... O, dach. Nieźle, nieźle. Gdzie oni są? Oni mieli mi pomagać, czy co? Widzę, że im się chyba nie śpieszy do pomagania mi. Butla z gazem, wolę nie podchodzić. Mam złe wspomnienia. Dobra. Tylko nie mogę za blisko podchodzić. Czy oni sobie właśnie poumierali moi? O kurde. Nie jest za ciekawie. Kolejny samochód wybuch. Na molo. Ilu ich tu jeszcze będzie? Przed boku. O, cholera, pali się. Niedobrze.
Ilu ich tu jeszcze zostało? Przylecieli moi. Chyba. Dobra. Molos przeczyszczony, chata przeczyszczona. Ten mały hangar. Drewniany. Dobra, stoi. Dobra. <clears throat> Co tu się dzieje? Co to za buzar? To nie są moi. Skąd nie mają helikopter w ogóle? Dobra, spada już. To są moi. Dobra. Czekać, aż wylądują. Misja wykonana pomyślnie. Wszyscy leżą.
Dobra robota.
A ten buzar to co? To był jakiś... To nie był jakiś od nas, nie?
Obecnie nie mam żadnych buzardów.
Czyli jakiś... Dobra, ważne, że nie żyje. Eee, no to chyba wszystko. To co, wy- wyeliminowani tak szybko?
Ilu ich tu było?
A, jeszcze nie, prze, nie przeszukałem tylko tamto molo, w sumie nie do końca tam widzę tylko łódki, no jeszcze tylko domku tylko nie przeszukałem, nie? Może ktoś jeden z was się tym zajmie.
Zobacz Mola, ja zobaczę to.
Dobra. Widzowie, fajnie się udało mniej więcej ich wyczyścić. Torbę gdzieś upuściliśmy. Trudno. Potem się zbierze. Tam gdzieś właśnie zginął ten z helikopterem. No tu nie ma nic, są tylko jakieś pudła, gazety poszarpane i mnóstwo łódek. Aż pięć? Ciekawe, po co im pięć łódek. Pięć motorówek. Dobra, podejdę do tego jeszcze, podpytam, czy coś wiedzą. Takie ładne auta, tak, a tak strasznie się marnują.
Chętnie bym się takim pojeździł. Jak?
To, to jest ich punkt przerzutowy.
Punkt przerzutowy. Stąd tyle łódek. Znaczy motorówek, sorry.
To.
Wszystko wiadomo.
Wszystko prowadzi w jedno miejsce.
Jakie?
Dam ci namiary.
Spoko. Dobra, najwyżej to będę... No będziemy w kontakcie, nie?
To.
Dobra. Podwieziecie mnie z powrotem w takim razie? Nie mam czym wrócić.
Siadaj.
A ten Insurgent to co? Te wszystkie samochody.
Niech zostanie.
Dobra, cóż widzowie. Sprawę mamy rozwiązaną, fajnie. Muszę się skontaktować z Santiago na pewno ten, ten, na ten temat. Nie wiem, czy on wie o rzeczach, które robiliśmy wcześniej z nimi. Będę musiał go poinformować, trudno. Usiądźmy sobie w takim razie z tyłu, bo nic nam innego nie pozostaje. I wracamy w takim razie na lotnisko. Dobra, e, jesteśmy już na miejscu. Teraz teraz tak. Musimy się dzwonić z Santiago. Mu o tym, go o tym poinformować i zapytać, co w sprawie Hiszpana. Dzięki wielkie, jakby co, to się odzywajcie, nie?
To.
Dobra, widzowie. Kurde, boli mnie strasznie, że my im pomagamy, nie? Jakby to nie jest w mojej naturze pomagać moim wrogom. Tak coś czuję. No cóż, no jesteśmy do tego zmuszeni. Przebierzmy się, no i wracajmy w takim razie na, do, na chatę. Dobra, widzowie. Eee... Dzwonimy do Santiago w takim razie. <clears throat> Halo, Santiago.
Co tam?
Słuchaj, jest... Jest dużo informacji. I nie wiem, czy cię zachwycą.
No.
Po pierwsze, pomagam Shizerowi, to pewnie wiesz. No w sumie wiesz.
No.
E, wczoraj pomagałem mu dowieść, znaczy dowieść. Pomagałem mu w transporcie jakichś zasobów. E, I doszło do takiego incydentu, że ktoś nas zaatakował i był to odłam Antona. Dzisiaj, tak, odłam ludzi od Antona, wiesz, te martwe trupy i tak praktycznie to w sumie, wiesz, nikt, nikt ważny, nie?
Tego trupa?
Ale wracając. Um, dzisiaj wraz z ludźmi Shizera, bo prowadził mną generał, a nie Shizer akurat. Rozmawiałem z generałem jakimś tam, albo z jakimś ważnym człowiekiem tego całego, tego całego kultu debili. Wracając do tematu, to niszczyliśmy ich i podobno jest jeszcze jedno miejsce, gdzie ten odłam się znajduje. I ja już dowiedziałem się nawet, gdzie Shizer produkuje broń i te inne takie ważne rzeczy.
Przydatna informacja, nie powiem, że nie.
Human Labs. Tylko że on mi to wcześniej pokazał. Może tylko dlatego, żebym się na tym skupił i chciał to zaatakować.
Ja nie chcę tego atakować. Bo ja wiem, że no będzie Shizer wiedział, że to ja, tak? A o to chodzi, że ma nie wiedzieć. No dzisiaj rozwalałem tych typów od odłamu i powiem ci, że nie jest koloro, nie jest kolorowo. Jest wręcz na odwrót. Słuchaj, ma, miałeś kontakt może z Hiszpanem czy coś?
Yy, nie było mnie w mieście.
Co robiłeś znowu, że cię nie było znowu w mieście?
Wróciłem do domu.
Przyjmijmy, że tak. Dobra, to jak będziesz coś wiedział na jego temat, to weź mi pisz, dzwoń, cokolwiek, żebym wiedział.
Okej.
Bo czas, w którym on jest najbardziej potrzebny, nie ma go i jakby troszeczkę mnie to niepokoi, że go nie ma, bo jednak no przyda się, tak? No ja niestety was wezwać nie mogłem, no bo wiadomo, był to Shizer. Trudno. Dobra, jakby co to będę się odzywał.
No mnie nawet nie było w Los Santos, no to nawet nie miałbym jak.
Dobra, rozumiem. Na razie. Dobra, widzowie, e, wracamy na chatę w takim razie, nie ma co... Chyba że ogarnę... Chyba że ogarnę sobie jeszcze jeden samochód. Ale do tego przejdziemy zaraz. Widzę, tutaj sobie popijam winko w chacie. A ja słyszałem, że, jakiś, że jakąś wiadomość dostałem. Od kogoś. Zaraz sprawdźmy, co to za wiadomość. Dobra, jest wiadomość. Zapraszam parking nad terminalem. Anonimowy. Nad terminalem. Okej, dobra, chyba wiem, gdzie to jest. Do widzowie. Jedziemy w takim razie na tajemnicze spotkanie. Dobra, widzowie, jedyny parking nad terminalem jest tu. Hiszpan dzwoni. Co zanim jeszcze podjadę. W końcu ktoś się odezwał. Halo.
Hola Incisivo, ¿cómo están tuyo madre? A, to zły numer. Yy, siema, co tam u ciebie?
Co tam u mnie?
Wróciłem z Hiszpanii.
Dzwonimy się później.
Dobra.
Dobra, widzowie. Nie będę na niego tracił czasu teraz. Ten samochód.
Co ty sobie myślisz?
O co wam chodzi? Bo próbuję go rozgryźć, jak działa i już wiem sporo rzeczy, których wy, wy pewnie nie wiecie, ale będziecie mi wciskać kit, wy, że wiecie, wiadomo.
Ja rozumiem wasze rozczarowanie moim zachowaniem, ale działam prężnie i jestem blisko pokonania go. Wiem, jak powoli zaczynam rozgryzać jego słaby punkt.
Ale nie tak się umawialiśmy. Chcesz się stać wrogiem całego pierdzielonego tego stanu, czy tam całej Ameryki? Chcesz się stać wrogiem
Ciekawe, jak to zrobicie.
Wielka nie to akcja, że akcja kilka terroryzmu, kilka akcji w ramach mówi to. No i sobie jeszcze posiedzisz w swoim S T X-ie, to będziesz siedzieć na dupie zamknięty gdzieś daleko stąd. Czaisz? Jeden papierek stąd.
Dobra, słuchajcie, ja bardzo rozumiem wasze rozczarowanie i tak dalej, ale zrozumcie, że ja jedyny jestem w stanie go zabić. Bo wy swojego dupska z gabinetu nie ruszycie. Proste. Nad czym tu jeszcze rozmawiać? Ciebie, ciebie obchodzi tylko to, żeby zarobić i odsiedzieć swoje w gabinecie. Więc dobrze wiesz, o co mi chodzi. Bo ja jedyny jestem w stanie go jakkolwiek powstrzymać. Czy z pomocą, czy bez. Kiedyś dla niego robiłem. Bez żadnych zatargów z federalnymi, bez jakichś palantów za sobą. I co? I jestem. Więc właśnie.
Jesteś prorem, rób se co chcesz, ale pamiętaj, co ci mówiłem.
I będzie trwała, dopóki go nie zabiję, wiem.
Nie, dlatego skręcaj swoje poślady, a nie się bawisz w jakieś o, będę mu pomagał, to go zabiję później, żeby się zrobić jeszcze na nim.
Pomagam mu, żeby miasta nie zniszczył.
No to zostaw go szybciej to już
To nie jest takie łatwe, ale on tam ma za sobą ludzi z K M-ami wcelowanych we mnie. Pierwsze spotkanie, nawet nie pierwsze, któreś tam spotkanie z nim, gdy wycelowałem prosto do niego z pistoletu, ludzie od razu się odwrócili i zaczęli mnie celować. Więc nie mów mi, co mam robić, dopóki tego nie zrobię. Bo wiem, co mam robić. A jeżeli masz jakieś przeciwwskazania, róbcie to sami. Bo ja w tej chwili wam pomagam. Mam nadzieję, że tyle można mi do przekazania. Do dupy sobie wsadźcie tą umowę.
No, widzowie, trudno. Federalni nie chcą współpracować chyba, a po prostu ja też powoli zauważam chyba, o co im chodzi, bo ja faktycznie zauważyłem, że za bardzo się zacząłem udzielać w tematach e, Shizera i jego, jego bandy, jego mafii. Jakby ja za bardzo mu pomagam. I ja to zauważyłem. Trudno, no. Dojdziemy do tego w którymś momencie, że dostanie tego ostatniego strzała, no i zobaczymy. Wiecie co, jeszcze odzwonię do Hiszpana, bo coś chciał. Halo, Hiszpan.
Co tam?
No co, to, co ty chciałeś?
No i co tam u ciebie? Jak życie mija.
Co tam u mnie? Przeżyłem wybuch samolotu. E, nie samolotu, tylko helikoptera. Zaatakowałem bazę u domu Antona. Prawie się spaliłem żywcem dwa razy. Wysadziłem samolot w powietrze. Co mam ci powiedzieć?
A to się nieźle bawisz. Ja jedyne co robiłem, to imprezowałem.
Ty byś się w końcu zajął naszymi interesami.
I Santiago na piwko skoczyłem.
Ech.
A czym mam się zająć?
A czym się zajmujemy praktycznie od początku naszego, naszej znajomości? No czym? Podpowiem ci. Mafią. A resztę sobie dopowiedz.
No tyle to ja wiem.
Obawiam się, że wiesz zbyt mało. Ale to już nie moja wina.
Nara.
W kontakcie. Pst, nara. Dobra, widzowie, wiecie co? <clears throat> Nie ma sensu, nie ma sensu rozmowy z dalszą z Hiszpanem. Sądzę, że nie wiem, co on Santiago robi. Mam nadzieję, że on mnie tylko podpuszcza i że po prostu specjalnie denerwuje. Ale zaczyna mnie strasznie irytować jego zachowanie. Trudno. Eee, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Szybkie wyjaśnienie odłamu Antona. Rozmowa z federalnymi. Bo zawsze oczywiście wiedziałem, że kiedyś przyjdzie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.